Dzień dobry, witam Państwa. Nazywam się Swietłana Walczak, jestem prezesem Związku Pracodawców Mentor Biznesu i witam także Ciebie, Julianie, Julian Dąbrowski, Międzynarodowa Platforma Szkoleniowa.
Dzień dobry Państwu.
Chciałabym zaprosić Państwa na pierwsze szkolenie z cyklu Poznański Leadership dla właścicieli, prezesów i top menadżerów z wielkopolskich firm. Dlaczego powstała taka inicjatywa Poznańskiego Leadershipu? A właśnie po to, żeby dostarczyć Państwu know-how do budowania przewagi konkurencyjnej w Państwa firmach. Mam przyjemność współpracować z najlepszymi ekspertami, moim zdaniem, w branży. Widziałam efekty ich pracy, sprawdziłam to na swoich firmach, na swoich biznesach i chciałabym Państwu w tym cyklu, na każdym szkoleniu w pigułce przekazać najważniejsze informacje, wartość, która z pewnością zwiększy przewagę konkurencyjną, a także zyski w firmach. Oddaję głos Julianowi. Chciałabym, żeby opowiedział Państwu o tym, co czeka Was 20 lutego.
Drodzy Państwo, ci, którzy będą mieli okazję dołączyć do nas na kameralnym spotkaniu w Poznaniu na ulicy Garbary, będą mogli zobaczyć zestawienie takich najważniejszych materiałów, narzędzi, które wypracowaliśmy przy ponad 200 wdrożeniach tak zwanej transformacji organizacyjnej, gdy zwracali się do nas menedżerowie z prośbą, propozycją tego, aby, tak jak to Swietłana powiedziałaś, pomóc im w budowaniu przewagi konkurencyjnej, to znaczy doprowadzeniu do tego, żeby jak najlepiej korzystać z ludzi, z ich potencjału intelektualnego, tych, którzy mają zatrudnionych w organizacji. Ponieważ często decyzje jako menadżerowie podejmujecie na podstawie pewnej prognozy, tak jak prognozy pogody. Ma być słonecznie, no ale nikt nie chce dyskutować później z menadżerami, że trzeba wziąć parasolkę, że pojawiły się problemy meteorologiczne. Potrzebujemy tego, żeby ludzie nam przypilnowali swoich obszarów, żeby podejmowali tam decyzje, tak żeby jako dyrektor, jako prezes nie musielibyście wszystkiego kontrolować, sprawdzać, żebyście mogli bezpiecznie przejść na pracę przez zaufanie z nimi. No ale zaufanie wynika z tego, że wiecie, że oni mają do tego kompetencje wystarczające i że z tych kompetencji będą w stanie korzystać. I to, co zrobimy podczas tego szkolenia, zresztą Swietłana w swoich biznesach miała się okazję też tego doświadczyć, to jest to, że podzielę się z Państwem takimi rozwiązaniami, o co pytać menadżerów, o czym rozmawiać z zarządem, w jaki sposób doprowadzić do tego, że pracownicy rzeczywiście będą potrafili precyzyjnie uzgodnić z Wami, co jest potrzebne, żeby mogli gwarantować realizację celów, a przynajmniej gwarantować to, że na bieżąco będą dążyli i sygnalizowali pojawiające się problemy.
Na czym bazujemy? Na ponad 25 latach doświadczenia naszego biznesu. Pracowaliśmy i z koncernami międzynarodowymi, ze spółkami technologicznymi, z małymi polskimi przedsiębiorcami. To jest ponad 25 tysięcy menedżerów, które na dzień dzisiejszy z nami pracowało. Jest kilka takich pytań, które możecie zadać także u siebie w organizacji. Jeżeli byście chcieli Państwo wcześniej sprawdzić, jak na dzień dzisiejszy wygląda to, co my nazywamy kulturą odpowiedzialności. Warto porozmawiać na przykład z dyrektorami, z menadżerami o to, za co oni tak de facto biorą odpowiedzialność w firmie.
I czy biorą?
Czy biorą i co oni w ogóle rozumieją przez tą odpowiedzialność. Bo czasami to jest tak, że ktoś mówi tak, ja biorę odpowiedzialność za pracę, za wynik sprzedażowy. Ale teraz czy bierzesz odpowiedzialność też za sposób reagowania na pojawiające się problemy, za to, że tych ludzi w zespole przygotujesz do autonomicznych decyzji, do tego, żeby kiedy ciebie nie będzie, to potrafili sami wylądować tym samolotem, gdzie ty jako póki co kapitan za sterami siedzisz.
Ja niestety obserwuję bardzo często, że do nas zgłaszają się klienci, którzy muszą już gasić pożary. Właśnie przez to, że nie potrafią rozmawiać z swoim zespołem, wymagają wyników, tak naprawdę nie kładąc nacisku na to, w jaki sposób tak naprawdę ich menedżerowie do tych wyników mają doprowadzić. W związku z czym w momencie, kiedy załóżmy cudzoziemca chcą na bardzo ważnym stanowisku w firmie deportować z jakichś powodów, no to wtedy wszyscy oczywiście biegną szybko po pomoc do nas. I pytanie moje zawsze brzmi, dlaczego nie wcześniej? Dlaczego nie zareagowaliście? Dlaczego skupiliście się na rekrutacji danej osoby, nie zadbaliście o wszystkie komponenty, które są niezbędne do tego, żeby ten wynik dowiózł?
A tutaj, Swietłana, jest taka odpowiedź często pojawiająca się też u top menadżerów, że to wynika z założenia, że mam dojrzałych ludzi do pracy. Tak jak ostatnio w ramach takich warsztatów dla absolwentów Executive MBA jeden z prezesów mnie zapytał: Julian, co jest nie tak, skoro zatrudniam mądrych ludzi, dojrzałych, inteligentnych po kursach i studiach podyplomowych, a okazuje się, że oni między działami nie potrafią ze sobą ustalić zasad współpracy, mimo że o to poprosiłem. No i wtedy zaczęliśmy wchodzić głębiej w to, jakie kompetencje oni tak de facto potrzebują. Czy oni potrafią zdefiniować problemy między nimi leżące? Czy nazywa się w firmie, które są obszary tak zwanych pasów niczyich, gdzie nikt się pewnymi tematami nie chce zająć, dla każdego są niewygodne, no ale jednak trzeba pewne rzeczy zrobić w domu, żeby to wszystko mogło funkcjonować. I często się później okazuje, że prezes i dyrektor się musi angażować w tematy, którymi zupełnie nie powinien być zainteresowany, nie powinien się w to angażować. Dlaczego? Bo gasi pożary wynikające z tego, że komuś się tylko wydawało, że on bierze odpowiedzialność, a tak naprawdę tej odpowiedzialności nie brał. Dostarczał byle jakość. No, czasami się starał i to dobrze, natomiast to było niewystarczające, żeby prowadzić ten biznes. Teraz to, co my zrobimy przez te Kilka godzin warsztatów, które mamy zaplanowane na 20 lutego, to jest to, ja pokażę, jak od strony technicznej zmierzyć tą odpowiedzialność, na jakie zasady warto się umówić z menadżerami, w jaki sposób zacząć pracować podczas spotkań zarządu i podczas spotkań działów, żeby ludzie rzeczywiście tej odpowiedzialności pilnowali i nie skończyło się tylko na takich miłych słowach górnolotnych. To od dnia dzisiejszego wszyscy współpracujemy, się angażujemy, komunikujemy i ufamy sobie, bo to nic nie zmienia, to są tylko takie slogany wystawione na ścianie. I każdy, kto będzie miał taką ochotę, będzie mógł w tym kameralnym, to teraz jeszcze zaznaczę gronie, w gronie do 10 osób się spotykamy. Taka jest idea też tego poznańskiego leadershipu.
Tak, bo to tylko i wyłącznie dla top menadżerów.
Dokładnie tak. Będziemy mogli omówić, podzielić się też doświadczeniami z innych organizacji, co pomagało tą odpowiedzialność budować, żeby menadżerowie mogli poświęcać, żebyście mogli poświęcać mniej czasu na kontrolowanie ludzi, jednocześnie dbając o to bezpieczeństwo firmy, żebyście mogli zwiększyć poziom takich inicjatyw, tej samodzielności pracowników, tego zaangażowania z ich strony. I nawet, żeby pojawił się taki element dumy u pracowników z tego, że realizują cele firmy, że się jednocześnie przy tym rozwijają.
Tak, bo przecież sama u siebie spotkałam się na własnym podwórku z taką sytuacją, że ludzi wcale nie interesuje to, żeby mieć mniej pracy, która jest monotonna, która nie jest wyzwaniem. Wręcz przeciwnie, mój zespół przyszedł do mnie pewnego dnia i powiedział jasno i wyraźnie: ok, jest jakaś tam stagnacja, jest stabilizacja, ale my nie chcemy tak pracować, my chcemy wyzwań, my chcemy brać odpowiedzialność właśnie za wyniki. Także ja akurat mam szczęście pracować z bardzo dojrzałymi ludźmi, z którymi mamy otwartą komunikację, natomiast doskonale wiem z firm naszych klientów, że niestety ta komunikacja gdzieś tam, tak jak wspomniałeś, nawala, mówiąc wprost. Więc tak naprawdę te szkolenie jest skierowane do tych osób, które znacząco chcą zmniejszyć poziom swojego stresu, a także swoich ludzi, no bo jak gasimy pożary, no to wiadomo, że poziom kortyzolu we krwi jest bardzo wysoki i różne są tego skutki zdrowotne i każde, które mogą się przełożyć na decyzje podjęte pod wpływem chwili, a tego chcemy uniknąć.
Zdrowotne.
Chciałabym, żebyście mogli prowadzić spokojnie swój biznes, tak naprawdę móc zapobiegać, a nie leczyć.
20 lutego zapraszamy serdecznie. Zgłoszenie na adres Związku Pracodawców Mentor Biznesu.
biuro@mentorbiznesu.pl, ulica Garbary 95/5 w Poznaniu. Godzina 8 rano. Zapraszamy.
Dobra kawa i dobry deser merytoryczny podany na miejscu.
Tak jest. I najlepsze towarzystwo w naszej postaci. Zapraszamy.
Zapraszamy. Tu.